Spędzą Państwo z nami przyjemne popołudnie, które zamieni się w wieczór, po którym Polska będzie miała kolejny wygrany mecz. Oto przedstawienie sędziów, a my już za chwilę spodziewamy się państwowych hymnów.
Daniel Łukasik.
Zaraz do tego wrócimy, bo zaczynamy jednak od składu Macedonii. Z jedynką Naumowski, z dwójką Brdarowski w obronie na prawej stronie, takim trochę eksperymentalnym.
Do tego spotkania na środku Mojsów.
Zapewniam Państwa, że Łukasz Broś nie ma pierwszej literki K w imieniu. A nasz bramkarz Skorupski także. Widać, Turcy mają problem E i K.
Tak, z L literą.
Tak, wracamy do składu reprezentacji Polski. W każdym razie w tym spotkaniu będą się pokazywać nam, mamy nadzieję, od dobrej strony.
Polski w pomocy mamy
Zaczęli nasi zawodnicy od razu mocnym zagraniem na lewą stronę bramkę.
kopana bezpośrednio na bramkę.
10. minuta kończy się na stadionie Mardan w tureckiej Antalii. Macedonia, Polska 0-0. Milik! Odbita piłka, jeszcze jest okazja do dobicia i rzut karny. Tomasz Jodłowiec. Rundy jesiennej. Zdumieni Macedończycy, prześledźmy dokładnie, co tu się stało. Odbita piłka przez Naumowskiego. Jest Jodłowiec. Tu wpada na niego Ostoja Stjepanowicz. No i możemy domniemywać, że to było powodem użycia gwizdka przez sędziego Husseina Goczka.
Tak jakby wytrącił Tomka z równowagi, aczkolwiek Tomek też już składał się do uderzenia, czyli musiał przyjąć
Powód do zmartwienia. Szymon Pawłowski kontra Krystian Naumowski. 11. minuta gry w Turcji. I broni Naumowski, jeszcze dobitka i jest bramka. Arkadiusz Milik. A więc zdobywamy gola mimo tego złego strzału.
przede wszystkim Milikowi za bardzo przytomne wbiegnięcie w pole karne.
Zobaczymy. Oczywiście nie było mowy o tym, aby cokolwiek tutaj było niezgodnego z przepisami. Milik też, rzucając się tak sytuacyjnie, znakomicie naprawił tę sytuację zepsutą przez ten zły rzut karny Pawłowskiego.
Ale z drugiej strony też jest tutaj szansa dla naszych piłkarzy.
Ją wywalczyć przy linii bocznej. Dobrze fizycznie nie dał sobie tej piłki odebrać w takim siłowym pojedynku. Rzeźniczak z daleka. No i można go pochwalić tylko za odwagę.
Tak, ale przyjemnie też powiedzieć też, że akcje Polaków mają jakiś sens. Mają tutaj, widzieliśmy raz po prawej stronie
Dał piłkę do Kaźmierczaka. Kaźmierczak w szesnastkę. Ładnie przyjęta piłka i czy wykończy akcję Wszołek? Prawa noga, dobrze, dośrodkujmy i wykończmy tę akcję. Jeszcze raz Brosi. Szansa dla Polaków, gol! Teraz Szymon Pawłowski.
bramka, tak. Bardzo dobre włączenie się bocznego obrońcy. To jest Wszołek i włącza się Łukasz Broś. Dośrodkowanie w okolice Milika. Poprawka i Szymon Pawłowski z odległości 1 metra nie ma szans do tego, żeby zmieścić piłkę w siatce.
13. mecz na pewno nie jest meczem pechowym. W taki oto sposób Szymon Pawłowski po raz pierwszy zdobył bramkę.
Waldemara Fornalika.
Ale jeżeli szukamy tutaj zawodników do linii defensywnych, to chcielibyśmy, aby Macedończycy bardziej przycisnęli strzał, w zasadzie można powiedzieć bardziej dośrodkowanie w nasze pole karne.
Żeby nie było zdenerwowania wśród piłkarzy, bo będzie wszystko słychać.
No właśnie, Łukasik, dobra akcja Polaków, prawa strona, Milik, ale zdążył tym razem Krystian Naumowski.
To dialog dwóch zawodników z Górnika Zabrze.
No ale nie ma za bardzo do czego się odnosić, bo ten rzut wolny bardzo słaby, a i poprawka Blażewskiego.
Ale słyszeliśmy w Gwarze Śląskiej, jak można zaatakować piłkę, czyli wywalasz, tak?
No cóż,
Było i pierwszego nie.
z numerem 8 Bartosz Rymaniak. Myślę, że dobra teraz akcja Polaków. Lewą stroną jest Milik w polu karnym. Milik i znów wybija Naumowski. Dobicie Soboty już trafia daleko obok bramki. Zagrywają Polacy długą piłkę na lewe skrzydło w polu karnym jest Pawłowski, na jego skraju Milik otrzymuje teraz podanie. Milik kontra obrońcy. Milik szuka kolegów z drużyny. Sobota, Sobota utrzymał się przy piłce. Pawłowski, Broś, będziemy dośrodkowywać. Broś to jest strzał i o mało co nie zaskoczył Krystiana Naumowskiego. Jest rzut rożny dla Polski.
Na pewno też to, co mówi trener Urban o nim. Bardzo, bardzo ciekawa osobowość.
Furman, dobre dośrodkowanie, Naumowski broni ten strzał Jędrzejczyka z najwyższym trudem. Uderzenie głową wybronił znakomicie.
Teraz musimy pochwalić
I znów przy piłce Dominik Furman. Bardzo dobre dośrodkowanie i teraz się udało. Artur Jędrzejczyk. Można powiedzieć do dwóch razy sztuka. Piękna akcja zawodników Legii.
bardzo precyzyjne, mądre wbiegnięcie w piłki w drugie temp, z drugiej linii Jędrzejczyka. Super bramka.
Mamy piękne trafienie. Artur Jędrzejczyk to jest oczywiście premierowy gol. Jest szansa dla Polaków. Ach, nie udało się Sobocie w takiej sytuacji, w której trzeba było mocno improwizować, wbić piłki do bramki.
Piech z Milikiem blisko siebie, czy raczej taki Piech wysunięty, a Milik za nim na miejscu Pawłowskiego? Zobaczymy za chwilę.
Blażewski tymczasem na lewym skrzydle. Ładne dośrodkowanie i szansa Skorupski. Będzie rzut rożny. Strzał Ejupiego. Kupisz do tyłu, do Rymaniaka. Pokazuje się Kaźmierczak. I oto właśnie piłkarz mistrza Polski na lewe skrzydło. Kupisz dośrodkowanie. Jest okazja dla Polaków. Jest gol. 0-4. Waldemar Sobota, 79. minuta. Naprawdę w tym spotkaniu jedno zasługuje na pochwałę. Skuteczność dwóch. Jędrzejczyk w 63. minucie i Sobota w 79. 0-4. Zobaczmy tak w tym starciu z Kupiszem. Ucierpiał Brdarowski, a znakomicie wykończył akcję spokojnie. Przyjęta piłka, trochę odprowadzona do prawej strony, mocny, dokładny strzał. Widzimy, że to była akcja Kupisza do spółki z Kaźmierczakiem. Naprawdę zasługująca na bardzo wielkie brawa.
Idealnie tak technicznie to Ułożył się do tego strzału, mimo że, tak jak powiedziałeś, być może odskoczyła mu piłka od bramki tutaj po tym przyjęciu, ale nie na tyle daleko, żeby nie złożyć się do strzału z woleja prostym podbiciem.
Mecz wyjazdowy i już eliminacyjne spotkania z Ukrainą bez Eugena Polańskiego, podkreślamy, szukając tutaj defensywnego pomocnika na boisku w miejsce Polańskiego. Być może z którymś ze stoperów, którego oglądamy. Uwaga, Blażewski, Blażewski, Skorupski wybija piłkę, jeszcze dobicie Skorupski i do trzech razy sztuka, nic z tego. Teraz trochę szczęścia, bo taka interwencja Skorupskiego w stylu swojego grę do Kaźmierczaka.
Zwolnił.
Kaźmierczak wymiana z Furmanem. I to jest znów okazja do dośrodkowania. Kupisz łamie tę akcję do środka. Kupisz daleko, daleko od bramki. Nie ma publiczności, to jeszcze raz trafienie na 1-4 z perspektywy bramki. Nie ma publiczności, nie ma wielkich emocji, nie ma gigantycznej stawki. Skład także nie ten najmocniejszy, ale takie mecze pozwalają nam zorientować się, czy taki mecz też pozwala nam zorientować się, jak wygląda ten przegląd wojsk.
Czy mamy zaplecze?
Kończy się mecz w Antalii 4-1. Wygrywają Polacy. Milik 11 minuta, Pawłowski 23, Jędrzejczyk 63 i Sobota 79. Trafienie dla no tak, nominalnie gospodarzy tego spotkania Blażewski w 80.